Przydzwoniłem w gościa przed chwilą, oparłem mu się o zderzak, potrzeszczały mu te plastiki, jakiś pipsztok wyleciał, kuźwa, i musiałem mu stówę dać. Witajcie! Jest sobota! czwartego lutego! Halo? <laughs> Nikogo tam nie ma. O, jest łopata do śniegu. Świetnie. Tu straszy, nie? Uuu, dobra, idę odkopywać <laughs> samochód. A właśnie, dobra, jest sobota! czwartego lutego dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dzisiaj będziemy działać na Fordzie. Będzie podjęta próba odpalenia, nie, odpalenia nie, ale zakręcenia silnikiem od Forda. Ciąg dalszy prac nad skrzynią biegów i prace drogowe. Wyłącznik elektromagnetyczny niestety, ale on jest jakiś uszkodzony, tak poważniej. No trzeba coś powinien zareagować. No ale przecież tu większego prądu nie potrzeba chyba, nie? Do tego. Po to to jest właśnie. Nagrało, już to raz robiłem, ale zrobię jeszcze raz specjalnie dla was. <laughs> Zobaczcie. Tak sobie wykoncypowałem. Patrzcie, co lewar wyprawia. Patrz. Kręci się jak wariat. No właśnie, to w sumie po co mi wyłącznik elektromagnetyczny? Jak nie działa, to nie działa. Do odpalenia nam to wystarczy. Będziemy mogli zakręcić silnikiem pierwszy raz od nie wiem ilu lat, bo to jest w dziesiątki lat już idzie prawdopodobnie, jak to leży po kątach. Będziemy kręcić. O, mój, mój, <laughs> mój ten, to jest, wiecie, wiecie co to jest? To jest mój stojak do kamery. Yy, no. Bum! Przykręcamy. I działa? Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Musimy go zdjąć z tego stojaka. Oh my God. My God. Tak by starożytni Germanie powiedzieli. Gott mit uns. Ale niestety to nie zawsze działa. I nawet starożytnym Germanom nie pomogło. Co się może stać? Co może pójść nie tak? Jak on tak, to my tak, nie? Jak ten Mahomet temu Żydowi, tak Żyd Mahometowi. Nie, jak Żyd Allahowi, nie, tego islamiście. Wiem, wiem, to nie, niebezpieczne żarty są.
Nie, moje krzywe zęby. Co może pójść nie tak? Powiedzcie w komentarzach, co mogło pójść nie tak. Koło zamachowe. Całe szczęście, ktoś zostawił tu śruby, chociaż widzę, że jedna jest już nieoryginalna. Chyba. Generalnie do kół zamachowych z reguły idą śruby z takimi łbami w takich dziwnych kształtach. One są wklęsłe albo mają wklęsłość taką typowo soczewkową. Tu jest soczewka wypukła, ja widywałem takie z soczewką wklęsłą. Specjalne śruby, po prostu do takich obciążeń zmiennych mocno i dynamicznych, nie? One tu mają po prostu wygubione jakoś naprężenia. To cała tam teoria jest, to nie będę tu gadał, bo, bo pewnie głupot nagadam, jak będzie mnie słuchał jakiś doktor z Politechniki, to mnie wyśmieje. Jedna niestety jest taka, o, zwykła. Klasa osiem osiem. Te są na pewno mocniejsze. Mi jest gorzej, bo mi świeci w oczy. Ale co może pójść nie tak? Ci, co się niecierpliwią o ładę, nie? To spokojnie, chłopaki i dziewczyny. Wrócę do tematu jak najbardziej. Dlaczego gwint drobnozwojny nazywa się gazowy? Bo wymyślili go starożytni Germanie. <laughs> No. Tak, tu mamy tarczę sprzęgłową, tu mamy docisk, nie? Wkładamy tarczę, wiadomo, nie? Wkładamy docisk.
Yy, na przykład do Łady, nie? Ja byłem taki kozak, że ja już miałem wałek po prostu wejściowy po prostu na stanie, nie? W bagażniku ze sobą woziłem. Bo nigdy nie wiadomo, kiedy tarczę sprzęgłową trzeba wymienić, nie? Dobra. Jako że to, co robi, i tak nie ma żadnego sensu, więc nie będę tego dokręcał. No, teraz pasuje. Tarczę mamy wycentrowaną. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Sam to pomalowałem. <laughs> No, może gwinty przeczyścimy, co? A niech tam mają. O, jak tu się fajnie nagrywa wszystko. Sufit. Dobra, weźmiemy przedłużku. Nie wiem, gdzie ucięło, cholera. W którym momencie się przewróciło. W każdym razie przykręciłem dzwon, czyściłem gwinty yy, pod dzwon, prawda? Nie, chyba jeszcze jak pokazywałem wam kuwetkę pustych śrub, to chyba było dobrze. Tak, wezmę przedłużkę do gwintownika, ale ona mi chyba nic nie da. Tak, musiałem mieć pół metra. Tylko że z tej strony. Lewar kultury nie odstawia jak majtki ten czas, mi tutaj trochę przeszkadza, ale źle. Może go nawet wyjmę później. A jak nie, to już zostanie na zawsze. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby ręcznie. No cóż, no, odjeżdżać jeszcze nie zamierzam, ale, ale to fajnie będzie wyglądać. Muszę wam powiedzieć, że... Ojej. Nie zamykam, nie chcę się.
No tak. No wspaniale to wygląda. Wręcz, wręcz po prostu za się. Dobra, zabiorę was na wycieczkę, bo tu stoi, siedzicie w kącie. Wygląda to w tej chwili tak. Tu widzę, że nie mam śruby. Mam nadzieję, że gwint jest cały. Będę musiał jak coś znaleźć. Też pewnie przez starożytnych Germanów wynalezione. Tu jest pompa wody, która, tak jak mówiłem, zgięło mi się, zgięło mi się koło pasowe. Nie wiem, czy tam coś jest, czy to jest tylko łożysko. To jest niedokręcone. A, to się trochę poprawi, jak ja to dokręcę. Nie ma podkładek, ale to roboczo. Widziałem na internecie, ktoś miał bardzo ładne to śmigiełko, takie kurde. No ale to i tak chodzi. Wręcz w takich ładnym, czerwonym kolorze oryginalnym, nie? Dobra. Ta strona wygląda ładnie. To jest efekt mojej wczorajszej wytężonej pracy nad tym dzwonem. Widzicie, nawet dobrze, że ktoś zostawił te kawałki, to są oryginalne. Zobaczcie. Ja przypomnę, to jest sześćdziesiąty szósty rok, nie? No ja rozumiem, że tu już jest dospawane, ale to dobrze, że to zostało, bo ten koniec jest bardzo specyficzny i trzeba byłoby coś nieźle kombinować, nie? A tak mamy, o, tu już można sobie dospawywać, co się chce. Najważniejsze rzeczy zostały. Rozrusznik jest. Można go podłączyć i tym zakręcić, nie? Dobra, to gdzie pakujemy ten silnik? Hmm. Wiecie co? Ten silnik ma większą szansę e, poprzemieszczać się w tej budzie niż w tej. Dobra, to co? To co? Trzeba go na czymś postawić. Może go postawię tu, na tym po prostu. Będzie stał sobie. A nie, bo to te rury mi będą przeszkadzać, po co ja je przykręciłem. Dobra, położę go na palecie albo coś w tym guście, jakoś go podpieram. Kurty. To było na zasadzie opuszczającej się kurtyny. Silnik zjechał w dół i zniknął z pola widzenia. Co za amatorka, nie?
Pomyślałem sobie, że pojadę po kable rozruchowe, żeby zakręcić, nie? Żeby mieć grubszy przewód, żeby się podłączyć. Skończyło się na tym, że się zakopałem na podjeździe. W związku z czym wróci... <laughs> wróciłem na warsztat i postanowiłem, że dorobię sobie uszczelki pod kolektor po prostu teraz, nie? Jeżeli... Aha, tylko że mi materiału nie starczy już na te uszczelki pewnie. Czy to tak bardziej na jedynkę pasuje, czy... No bo ja nie wiem, jaką one tu miały grubość. Przypuszczam, że jedynka byłaby kurde lepsza, nie? Bo tu jest, pra... tu jest praktycznie milimetr. Że uszczelek też nie dorobię, bo jednak to jest, to jest milimetr, tak? I wtedy tu wydaje się, że ładnie się yy, schodzą, nie? Te powierzchnie, więc to powinno być jedynka. Chyba. No, ale to w ogóle z tymi uszczelkami to nie jest taka prosta sprawa. Też musi iść tutaj. I tutaj. Nie wiem, czy jak ja... No nie, no bo to jak ściągnę, to, to może tam wlezie, nie? Tak, uszczelek nie dorobię, nie mam materiału grubego odpowiednio. Więc co ja mogę teraz zrobić? Tak na dobrą sprawę to mogę zacząć wrócić do tematu skrzyni. Ponieważ ze skrzynią jest taki kibel, że tu się te koła w ogóle nie kręcą na niej, nie? To się powinno w tej chwili swobodnie obracać, to i to. To wszystko stoi, nie? Jest tyle rzeczy do zrobienia, że, że zawsze jest co robić. Zrobię wam mały update. Z komarkiem jest tak, że czekam na części, została zamówiona nowa cewka, yy, świeca tam to pierdoła, ale świecę też wziąłem. Yy, linki, bo linka gazu też tam jest urwana, się okazało na końcu od manetki, bo rolgaz jednak mam, tylko linkę mam spieprzoną. Yy, silnik solo, tak, pamiętacie silnik solo, silnik solo też o nim nie zapomniałem. Po prostu odłożyłem go chwilowo w ten kąt, ponieważ też czekam, bo muszę zrobić szarpak i zamówiłem sobie, nie chce mi się tu rezać tego ręcznie, zamówiłem sobie takie dopasowane koło, które pospawam z tym stożkiem, który tu był i linką go będziemy ciągnąć. Gaźnik, jak widzicie, mam dobrany. To jest taki pozorny chaos. Łada też, tylko mówię, na razie muszę od niej odpocząć. I to współpracuję z choinką.
I cyk polega na tym, że wiecie, jak to działa, nie? Czy nie wiecie? Czy lewar wam musi objaśnić? Cyk polega na tym, że to jest sprzęgnięte z wałkiem. To jest piasta synchronizatora. I myk polega na tym, że albo zazębiamy teraz, jak to się przesunie i się zakliknie to z tym i z tym, to zaciska się na tym kole i wtedy z wałka wejściowego idzie tędy, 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 moment i na wałek wtedy za pośrednictwem tego synchronizatora na wał, nie? Wyjściowy. Tak samo analogicznie w tą stronę i ten cyk w tą i cyk w tą. W związku z czym, żeby jak na jednym będziemy mieli sprzęgnięte, to te muszą, one się kręcą cały czas, ale to się musi kręcić swobodnie, tak? No bo choinka się kręci cały czas. Te koła powinny się obracać. Ja nie wiem, dlaczego one, one naprawdę twardo stoją, nie? Ja się obawiam, że tam może być poważny kibel, nie? I to już mnie bardziej martwi, bo nie wiem, czy nie skończy się tym, że trzeba będzie wszystko po kolei po prostu z wałka zbić. A, tu by można było zastosować ściągacz, gdybym już miał gotowy, ale nie mam. Chciałem robić materiał na temat ściągacza, ale stwierdziłem, że to jest zbytnio pierdołowaty temat. Generalnie mam w tej chwili też czekam na łapki nowe do tego ściągacza. Cóż, spróbuję młotkiem, tym miętkim. Wiem, że tak się nie robi. Wiem, jak to boli. No widzicie, to jest rude, nie? Ten pierścień też jest ładny. Mówię, cały ten szaszłyk trzeba rozebrać. Powietrze jednak sprężone ma potęgę, że tak powiem. Bo jak prysnę tym i podmucham powietrzem, to to powietrze to wpycha tam, nie? I oczywiście, że tak się nie robi, ale wiecie, teoria, praktyka. No nie powinienem tak robić, aczkolwiek spróbowałem tak. Wcale dużej siły nie wywieram, więc nie mam obawy, że coś tu mi się wykruszy. Takie ruchy na tej zasadzie, że... O, takie ruchy robię, nie?
O, ruszyło się. No i to jest starogermańska robota, nie? Ja tu nie wyczuwam luzu, nie? No i patrzcie. Zobaczcie, jak to się kręci, <laughs> a jak to stało. Widzicie? I tak samo będzie się kręcić to kółko i to kółko. Widzicie, tam jest taka... No są takie odciśnięte ślady rdzawe, ale to trzeba na de- bardzo delikatnym papierku. O, dobra, zeszedł. Widzicie, on ma taką... O, takie coś. I to siedzi w takim rowku, ale wpustowym. Dziwne. Wiecie, mówię, tego szaszłyka trzeba pilnować, bo... I co którą stroną było, nie? To nie? <laughs> Przypomniałem sobie, że mam prasę. To, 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 na tych kilku zębach. Ale ruszyło, dygło. Jak widzicie, idzie, nie? Bo niczym innym nie szło. O. Widzicie? Zeszło. Tak, bo tutaj ja to zdejmę, ale tu już właśnie, o. Widzicie, bo tu są te tak zwane kamienie, nie? <laughs> Ja wiedziałem, że one tu są. Tylko że... Widzicie, jaki tu jest syf. Bo to jest piasta synchronizatora i ona jest sprzęgnięta z wałem, widzicie? Nie wiem, czy to widać. Widać chyba. Syf straszny, także to trzeba rozebrać. Widzicie, tu są sprężynki, które rozpierają tak zwane kamienie. Tymi dzyndzlami one się po prostu w tych rowkach tu siedzą. Tu jest taki rowek dookoła, tam wewnątrz. I one te kamienie siedzą i to powodowało, że jak się wodzik przemieszczał, to najpierw tam, wiecie, ruszał czymś, a dopiero później się przeklikiwało w coś innego, nie? To tam, to jest takie tam. No i teraz to łożysko. Ono musi zejść w tą stronę. W tą. Czyli to musi zejść. To łożysko musi przejść aż tu. Czyli to jest na wcisk i to jest, ja widzę, tylko na wcisk, słuchajcie, tu nawet wpustu żadnego nie ma.
I tak naprawdę ja chyba spróbuję na razie na prasie ściągnąć to, ściągnąć łożysko. Więc to koło na pewno nie schodzi w tą stronę, tylko w tamtą stronę. W związku z czym ja idę to na prasie wszystko zdejmować na tamtym kierunku. To wszystko ściągnąłem na prasie. I to szło w tej kolejności. Najlepsze jest to, że to jest po prostu na wcisk na tym, na tej średnicy, nie? I nic więcej. Nawet to nie powinno być ściągane nigdy. Bo po co? Nie ma sensu. Trzeba to wyczyścić ładnie. To powyczyszczać i składać. I jedziemy! Normalnie, słuchajcie, jestem gotów polubić tego Forda. No, to sobie troszkę już przeczyściłem te czopy. Nanizałem to sobie tak, żeby po prostu mi się nie, nie popieprzyło we łbie. One generalnie, widzicie, te koła w tej chwili się kręcą i to tak miało być od początku, nie? Tam będę musiał to dobrze wszystko poczyścić, zanim złożę. Mówię, wszystko wydaje się... A, jeszcze i tego synchro jeszcze nie rozebrałem, nie? On cały czas jest takim trochę monolitem, nie? Chciałem tu wjechać mercem i tu sobie silnik już przy, przy, przytegowałem. I wiecie, kablami podłączyć ten rozrusznik, tylko jedna rzecz. Ja utknąłem moim, moją trzysetką i zablokowałem merca. To się nie chce ruszyć. Dobra, idę po łopatę i będę działał, nie? Kurde, bo już późno się robi. Historyczny moment. Po raz pierwszy od, nie wiem, kilkudziesięciu lat silnik od Forda będzie się kręcił za pomocą swojej siły, jaką jest rozrusznik. Proszę, jak chodzi. Dobra, żeby go nie spalić, bo mogłem świecę w sumie. Aha, nie mam wszystkiego kompletu świec. Dobra, nie chcę spalić rozrusznika, bo on trochę za luźno teraz ma, bo tu nie ma świec i w ogóle. Widzieliście to? Widzieliście? No. Także sukces dzisiejszy. Odfajkować można. Dzisiaj jest sobota czwartego lutego.
Podsumowując działania dzisiejszego dnia, został odpalony Mercedes, wyjechał na śnieg. Tak na poważnie podgoniłem trochę pracy przy Fordzie, rozebrałem skrzynię, główny wał, udało się odblokować wszystko. O cholera. O kurwa, <laughs> przytarłem se merca. I aha, co ja, co ja chciałem gadać?